No i jak to mówi Martyna Zabawa, turururu, turururu. Chyba powinnam zatańczyć, jak Martyna Zabawa. Zawsze na początku odcinka robię jakiś szalony taniec. Witajcie kochani, a dzisiaj jako Martyna Zabawa w różowych włosach zapraszam Was na wyjątkowy odcinek. Spokojnie, spokojnie, to nadal ja, Sylwia, testuję. Dzisiaj będzie mnóstwo różowego koloru, zaprosimy moich ulubionych youtuberów, no i stworzymy Martynę Zabawę w wirtualnej wersji w Toca Boca. Koniecznie zostawcie kciuka do góry, no i napiszcie mi na dole w komentarzu, jak Wam się podobam w takiej różowej wersji niczym Martyna Zabawa. Na początek poprawię sobie jeszcze nieco bardziej usta, bo z tego co pamiętam, to Martyna zawsze ma taki piękny kolor. Jak myślicie, jakich youtuberów zaproszę do dzisiejszego odcinka? Czekajcie do końca, aby ich wszystkich poznać. Teraz jeszcze szybka foteczka. Słuchajcie, robię sobie zdjęcie z szerokim uśmiechem. Słuchajcie, chyba się udało. O wow, zobaczcie, jakie piękne. No i jeżeli chcecie je zobaczyć, to wpadajcie na mojego Instagrama i pod tym zdjęciem napiszcie mi, że jesteście z YouTube'a. Turururu. Turururu, zabawa. Martyna, wybacz, ale musiałam to zaśpiewać. Mam nadzieję, że nie będziesz na mnie zła. A teraz uwaga, uwaga, uwaga! Czas na pierwszego gościa. Jak myślicie, kto jest największym przyjacielem Martyny Zabawy? Tadam, tadam, tadam! A oto przed wami sam Paweł Malinowski! Pewnie, jak już się domyśleliście wcześniej, będą dzisiaj występować przed wami najnowsze lalki. Lalki z serii influheroes. Czekajcie, bo mam ich tutaj nieco więcej. Tak oto wygląda Paweł w rzeczywistości. A teraz uwaga, tadam! Do mnie przyszedł taki Paweł. Taki mnie odwiedził, zobaczcie, tak oto się prezentuje. Paweł ma fajną czapkę, czarną ubraną. No i najlepszą rzeczą w tym wszystkim jest to, jaką on ma fajną koszulkę. Czy to jest twarz chomika świra? Możemy go rozciągać. Zobaczcie, Paweł Malinowski to w ogóle jakiś gimnastyk. Potrafi zrobić szpagat. I dodatkowo jeszcze tak wygiąć nogę z tyłu. No i jak wiecie, Martyna, czyli w dzisiejszym odcinku ja, no i Paweł to zakochana para. No a teraz czas na gościa numer 2. No i to zdecydowanie będzie moja ulubienica. Uwielbiam ją. Jej kolor włosów, to jak wygląda, to jakie ma poczucie humoru i to jak nagrywa filmy, jest po prostu królową i oficjalnie to mówię. Przed wami, uwaga, uwaga, tadam, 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 Miss Aga. Znowu w wersji lalki. A teraz tadam, tadam, oto ona w przepięknych czerwonych włosach. W ogóle jaka ta laleczka jest malutka. Miss Aga, ile ty masz wzrostu? Ale wyglądasz przepięknie. W ogóle zobaczcie, jaka kozacka bluza. No i z Miss Agi możemy zrobić na przykład ziomalkę i nałożyć jej czapkę w ten oto sposób, taką czarną z daszkiem, albo zaszaleć totalnie i na tę głowę z czerwonymi włosami nałożyć jej koronę. No i teraz prawie mamy królową, coś ta korona nie chce jej się. Oto nasza przepiękna królowa w czerwonych włosach. No i mamy ich całą trójkę. Miss Aga, Paweł Malinowski, no i oczywiście ja, Martyna Zabawa w przepięknych różowych włosach. Ale jak to się mówi, co dwie Martyny to nie jedna. No i uwaga, uwaga, również mam ją w przepięknej wersji lalki. To co, chcecie poznać moją bliźniaczkę? Chcecie ją ze mną porównać? Uwaga, uwaga, tadam! Oto Martyna Zabawa! I to w wersji lalki. Tak oto się prezentuje, zobaczcie. A teraz zobaczcie na to, w porównaniu do Pawła, jaka ona jest malutka. No i jak to przystało na Influheroes, ona bardzo lubi bawić się modą. Tak więc jest tutaj dołączona taka fajna torebka w kształcie serduszka. Do tego mamy jeszcze futerko. Jest to taka kurteczka mięciutka i różowa. No i na koniec chyba coś, co miało być szalikiem. Ja skorzystam i zrobię sobie drugie zdjęcie jeszcze z moją bliźniaczką, a wy, jeżeli chcecie zobaczyć to zdjęcie, no to wiecie, gdzie jej szukać. Uwaga, uwaga. No i mamy to! Wow, jak super wyszło! <gasps> Ale czadowo, zobaczcie na to, ile tutaj różu jest. No i co? Jak Wam się podoba trójka słynnych youtuberów, a w zasadzie czwórka, bo ja też się tutaj zaliczam w dzisiejszym odcinku, ale to nie koniec, bo jeszcze zaproszę kogoś wyjątkowego. YouTuberkę, z którą spędzam najwięcej czasu. YouTuberkę, z którą nagrywam najwięcej, no i chcę zobaczyć jej reakcję na te laleczki. Tak więc uwaga, uwaga, Iza, chodź tutaj szybko. Ale poczekajcie, ja stąd teraz ucieknę i zrobię jej miejsce, więc mała zamiana.
Moi kochani, dzisiaj jest mega super odcinek u Sylwii. Dużo youtuberów się tutaj zebrało i ja jestem mega ciekawa, jak te lalki wyglądają w rzeczywistości.
Czas na Twoją ocenę, proszę bardzo.
Na pierwszy ogień widzę moja ulubienica.
Poznajesz?
Super. Miss Aga, która wygląda mega po prostu i tak mi się podoba. Już widziałam z daleka tą bluzę, po prostu sztos.
A co powiesz na chłopaka? Proszę bardzo.
On jest tak gigantyczny w ogóle.
Paweł? Mega wielki.
Jeśli chodzi o Pawła, jest trochę mniej podobny według mnie, ale naprawdę jest świetny ziomal.
No dobra, to jeszcze trzecia.
Ale czas jeszcze na tą pięknisię. Czyli twoją dzisiejszą bliźniaczkę Martynę Zabawę i tu jest po prostu sztos.
Proszę bardzo. Tak.
Słuchajcie, ja jestem w nich zakochana, mega mi się podobają i naprawdę im zazdroszczę. Powiem szczerze, jakbym poszła do sklepu i zobaczyłam lalkę ze swoją podobizną, to po prostu serce pęka z radości.
No dobra, i znowu ja już tutaj do Was wracam z moimi youtuberami. I co? Teraz czas chyba na najlepszą część tego odcinka. Toca Boczka, toca boczka! To co? Przenosimy teraz do tego wirtualnego świata moich kumpli z YouTube'a. Będzie Miss Aga, będzie Paweł Malinowski, będzie Iska z Mega Dyskontu, no i oczywiście Martyna Zabawa w przepięknych różowych włosach.
No i jesteśmy w kreatorze postaci, kochani. Zaczniemy sobie od Miss Agi. Z tego co pamiętam, to ona ma dosyć jasną karnację. Musimy tylko zmienić jej tutaj oczy. Ja lubię te takie duże. Teraz kolor włosów, czyli czerwony, taki nawet bym powiedziała, że ciemnoczerwony, bordowy. No i czas na odpowiednią fryzurkę. Miss Aga ma krótkie włosy, więc musimy wybrać coś do ramion. No i one są dosyć proste. Sprawdzę jeszcze tutaj do końca, ale chyba zostanę przy tych włoskach, bo nic innego mi tutaj już zbytnio nie pasuje. Teraz czas od razu na okulary. Jak wiemy, Miss Aga je nosi, więc te okulary muszą być dosyć ciemne, oprawki. Dobra, wybrałam i przy okazji zmieniłam włosy na bardziej jeszcze proste. No i co? Powinniśmy teraz wybrać jakąś bluzę. Najlepiej niebieską. Jak wiecie, Miss Aga ma taki luźny styl i to mi się chyba najbardziej podoba. Zamiast korony, co prawda, mamy tutaj taką buźkę, ale proszę bardzo, Miss Aga gotowa. Proszę bardzo, Miss Aga, wskakuj tutaj do tego domku youtuberów. Zobaczcie, tutaj jest pomieszczenie, gdzie można nagrywać filmy. Jest mnóstwo zabawek, no a tutaj pomieszczenie do odpoczynku, więc proszę bardzo, siadaj. A my teraz robimy kolejną postać. A tą postacią będzie Martyna Zabawa, tadam, tadam, czyli dzisiaj moja główna bohaterka. Włosy oczywiście różowe, chyba wybiorę ten kolor, najbardziej mi się podoba. No i teraz długie włosy, najlepiej z grzywką. Szkoda tylko, że te włosy nie są nieco dłuższe, bo świetnie by pasowały. No dobra, za dużego wyboru nie ma, więc sorry Martyna, ale musisz zostać z takimi włosami. Teraz musimy ci wybrać strój. Ja kojarzę Martynę Zabawę w takim stroju. Ona przecież kiedyś miała takie fajne zdjęcie na Instagramie, chyba z takimi skrzydełkami i mega to do niej pasuje. No dobra, i teraz jeszcze coś na głowę. Ja już tutaj wybrałam taką opaskę, bo jakoś mi się kojarzy, że Martyna Zabawa kiedyś coś, jakieś takie uszy chyba miała na głowie, z tego co pamiętam na jakimś odcinku. No i niech będzie, to jest moja wersja Martyny Zabawy. I proszę bardzo, wskakuj tutaj do swojej kumpeli. Proszę bardzo, dla Ciebie miejsce się znalazło. To co, teraz chyba robimy Iskę z mega dyskontu, bo ona dzisiaj również występowała na moim odcinku, tylko że zaszalejemy. Wiecie dlaczego? Bo zrobimy Isce włosy takie fioletowe, jakie miała dzisiaj na odcinku. Tadam, tadam. Tak dla odmiany, żeby nie te same co Martyna Zabawa, to chyba wybierzemy te. Iska uwielbia chodzić latem w sukienkach. Lubi również ubrać sobie koszulę i jakieś wygodne spodnie, ale ja chyba ubiorę jej jakąś fajną sukienkę, już taka mała zapowiedź lata. I od razu, zanim przejdziemy do domku, zrobimy Pawła Malinowskiego.
Pawle Malinowski, musisz mieć jakieś fajne oczy. Jako zabawka, jako postać jesteś blondynem, więc cię takiego tutaj zrobię. I teraz fryzurka, taka śmieszna. Chociaż chyba ta fryzura jest nawet lepsza, więc przy niej zostanę. No i teraz najtrudniejsze, znaleźć odpowiedni strój. Limonkowa bluzka. To mi troszeczkę to przypomina. O, jest! Wow, słuchajcie, nie jest limonkowe, ale jest takie cytrynkowe. Chociaż na koszulce powinien być chomik świr, ale poczekajcie, poczekajcie, bo chomik się jeszcze pojawi. Jak widzicie, dziewczyny trzymają się razem, dziewczyny youtuberki. No i jak przystało na prawdziwe influencerki, zrobimy jakiś unboxing. Zobaczcie, wszędzie tutaj mam porozrzucane różnego rodzaju kulki. O, właśnie takie. Trochę wyglądają jak jakieś kulki, niespodzianki z zabawkami. Zatem przekonajmy się, co jest w środku. Najpierw Iska sprawdzi. Tadam, tadam! Ma leniwca w jakichś niebiesko-zielonych włosach. Martyna Zabawa. Co ty tam będziesz miała? O, kolejnego leniwca, tylko że w garniturze. A Miss Aga? Tadam, tadam. O, leniwca Bobasa. Zobaczcie, tutaj na półeczce jest chomik świr, czyli ulubiony chomik Pawła Malinowskiego. No i proszę bardzo, mamy Pawła Malinowskiego. On się schował tutaj w pokoju. Wiecie dlaczego? Bo on bardzo tęskni za tym chomikiem. Zobaczcie, jak go przytula i jak go kocha. Od razu pojawiają mu się serduszka w oczach. No i tak oto prezentują się moi youtuberzy w wersji Toca Boca. Dajcie znać, czy wy również ich stworzycie, no i napiszcie mi, który z nich jest waszym ulubieńcem.
Tadam, tadam, tadam! Koniec tego odcinka! Ja jako Martyna Zabawa bawiłam się świetnie. Mega podobają mi się te różowe włosy. Chyba wybiorę się wkrótce do fryzjera i coś zaszaleję. Chcecie więcej takich odcinków? To zostawcie kciuki do góry, subskrybujcie mój kanał, bo to jest, słuchajcie kochani, bardzo, bardzo, bardzo ważne dla mnie. Komentujcie koniecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!